A gdzie ty jesteś, dziewczynko?
Mm. Jesteśmy w schronisku górskim na Przegibku. Przyszliśmy tutaj z Wielkiej Raczy w dwie godziny i trzydzieści minut. Chociaż szlak mówił, że trzy i pół do czterech. Mamy niezłe tempo.
Ty to jesteś harpagan. Jesteśmy przy schronisku. Trochę ludzi na szlaku było, ale dzisiaj jeszcze mało, pewnie jutro będzie więcej. Śniegu już nie ma. Schronisko pięknie wyczyszczone z zewnątrz, wyremontowane u góry. Nic tylko przychodzić. Słoneczko zaszło przed chwilą za jakąś chmurę, ale ludzie korzystają już tutaj z trawnika.